Zapraszam na G dwa A z kodem essen, macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie.
I z czego się cieszysz, głupio?
Wyłączaj to!
Mam włączone teraz już.
Teraz, ale zatrzymałeś?
No tamtego nie ma, co powiedziałaś.
A nie włącz, nie, nie wrzucisz tych piętnastu sekund jako odcinek?
Nie, nie wrzucę tych...
A to skasujesz?
Nie. Nie.
<laughs>
Nie zagaj, Tomek.
Jestem!
Jesteśmy intro.
Pointrze!
<laughs> To jest kolejny odcinek z Phasmophobii.
Indeed.
Lucy
Ach,
Tomek, wyłączyłeś?
Martinez.
tak.
Chyba już włączyłem.
Lucy Martinez, Alone albo dla grupy, Motion Sensor, Smart Sticksy i Candle.
Dobrze.
Witamy was w Phasmophobii.
Tak. Tak dawno nie grałam, że nie pamiętam.
Tak, no i gramy standardowo. Ja, my też ostatnio z Ulą właśnie jak graliśmy, to mówię, zrobiliśmy nawet byka, że żeśmy ten, odjechali po prostu. Znaczy nie odjechali, no może tak.
<laughs>
Jaki my
Wziąłem.
To odjechali czy nie?
domek mamy? A, ten wziąłem, okej.
<laughs> Wojtek nawet nie wie.
Dobra, to wchodzimy i standardowo przypominamy wam o zostawieniu
Gdzie były korki?
Where are you?
łapek, komentarzy, subskrypcji, wpadnięciu na socialki, linki macie w opisie i jak, a gdzie.
G dwa?
Yep, G dwa też was zapraszam.
I on tak ucięło na końcu, czy tylko mi?
Kość? Tak mnie ucięło.
Where are you?
A, wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że ja ostatnio na, z Ulą
Co?
Where are you?
na tej mapie byłem. <laughs> Tak.
Tak? I wziąłeś ją znowu?
What's your name?
Właśnie teraz sobie zdałem z tego sprawę.
Tubako.
Bo ja nigdy, ja nigdy nie pamiętam e, mapy.
Are you here?
W sensie co i jak.
Ja też teoretycznie nie pamiętam za niczego.
E, jest pozytywka.
Are you here?
W salonie, jakby ktoś miał aparacik.
W salonie?
Mhm.
Gdzie?
E, na stoliku.
What's your name?
Are you close?
To jest komoda, Wojtku.
Jezu, stolik, komoda, jeden pies.
Where are you?
Nieprawda, dla kobiety to jest duży różnic.
No matko.
Nie powiem ci, co ten. Zawsze jest duży różnic.
Zawadzka.
Tak właśnie.
E, tu się
Where
Tam coś ciepło.
gdzieś coś ruszyło w którymś z tych pokoi.
are you?
Are you close?
Where are you?
O, ruszył drzwiami tu.
Where are you?
Od dziecięcego.
Miło.
Are you close?
Jak się wyrzuca rzeczy w tej grze?
F.
Chyba.
Are you close?
Ej, nie pamiętam.
Where are you?
G.
F, A, G.
<laughs>
<laughs> Ewa G.
How can I help you?
Indeed. Widzę, że jesteśmy proelo. Wystarczy trochę ten...
A, trochę...
Yy, no.
No.
Where are you?
Przerwy.
Tomek, on jest... Chyba w dziecięcym.
Where are you? Tak?
Where are you?
Where are you?
Albo i nie.
Znaczy
E, nie.
Where are you?
dwójeczka.
Jest w sypialni tego e, zaraz przy schodach, bo jest tu pięć stopni.
Tu, obok, tu?
Mhm.
Where are you?
Are you close? Dobra, nie bardzo.
Where are you?
O Jezus, kto mi piznął drzwiami w łeb?
Tomek!
Nie.
Dzięki.
Przecież ja stoję tu.
<laughs>
Where are you?
Where are you?
Where are you? Are you here? A, kuś! Dobra, żartowałem.
Chyba jest here.
Ma, mamy. Ale co powiedział, nie mam ten. Here, Young, Young, nie wiem. Spirit Box.
E, są orby.
Miło.
A to termometer też nie potrzebuję.
Tylko pamiętajcie, że orby to
Ej, ja nie mam zdjęciarki teraz.
<laughs> Nie mam zdjęciarki.
może być... No dobra. Um... Czekajcie, co my w ogóle mamy? Smudge Sticksy, Motion Sensor i Candle. To trzeba, może pierw to zróbmy, słuchajcie.
Ja idę z y, fingerprint.
E, Boże, gdzie tu są sensor?
<laughs> Fingerprint.
A, tu jest motion sensor.
Print.
Ja tam wszystko noszę.
Pada deszcz, pada deszcz. Kurczę, to tak nie, nie wezmę tego.
O!
Ja! Ja pier...
<laughs>
Wykrzyknik ja.
Ale Tomek podskoczył, widziałam!
No bo... No bo kuźwa, ja zapomniałem, że on taki...
<laughs> Ale jak? Poszedł na kuźwa łóżko. <laughs> Jak go pizło, ty.
Czekajcie, ja tą kamerę tylko przerzucę trochę, żeby ona inaczej tylko widziała.
No.
Tak. Te dotsy bym dał tu na podłogę.
Czyli teoretycznie, czekajcie. Na razie mamy Spirit Box, tak?
Mhm.
Nie ma spirit...
I orzeły.
A, powiedział, dobra, okej.
<laughs>
Sprawdź, Wojtku, sprawdź.
Nie, bo nie słyszałem wcześniej.
R M F-ki nie będzie, out.
Ja wiem.
Yy, czyli Spirit Box, dobra.
Ej, fingerprintsów też nie będzie.
Pamiętaj, że, pamiętaj, że orby mogą być oszukane.
Ghostwriting? No mogą. To muszą być fingerprintsy, ale nie było.
Mhm. To idę, idę ze świeczką.
Ja wezmę się, weź zapalniczkę, Tomek.
A musi być też ten tampon?
<laughs> Tam.
Ja już wziąłem.
A ja też wziąłem tampona.
Dobra, to odpalisz. Dobra. Ja tu rzucę tampona.
Dobra, palę tampona.
Odpal, pójdę jeszcze po jedną świeczkę. Dobra, zaliczone.
Miło. Ja!
Nie mam zdjęciarki.
To nie hunt.
I stoi na przedpokoju.
Przed, przed drzwiami jest Tomek.
Dobra, jeszcze jedna świeczka.
Stoi przy niej.
Czemu leżała zdjęciarka na podłodze?
I don't know.
Yy, moja.
Dobra, wrzucam tu więcej świeczek. Podpalisz?
Mhm. Jak trafię tym małym kółkiem, którego nigdy nie mogę znaleźć.
Hm.
O.
O!
Chuchało.
Coś tu rusza.
<laughs> Ja tylko chodzę i donoszę rzeczy.
Wiecie, drzwi od,
<laughs>
<laughs>
drzwi od szafy.
Aga tylko donosi.
Tak.
Dobra, fingerprinty myślę, że możemy wykluczyć.
Mówisz?
Mhm. Bo ona cały czas tutaj coś rusza, ale...
Ale ebło.
A M F K, ten, ten...
To.
Ale raczej nie będzie.
Pikadełko może być?
Chyba tak.
A i wszystkie zadania zrobione.
Biorę pikadełko.
Yy.
A ja biorę sól.
Pi, pika, pika mi.
Dobra, czyli co mówiłem, że możemy wykluczyć?
Nie skupiłem się.
Fingerprinty wykluczamy.
A tak, no mówiłeś.
Ła! Kur...
A docy sprawdza... Stał tu ktoś? Patrzył docy?
Nie?
Mm, nie.
Nie, bo Aga donosiła.
Tak. O, idzie, idzie, mucha idzie.
To idzie, idzie.
No, mucha szła.
Po soli?
Tak.
A zrobiliście zdjęcia?
Tak.
Okej.
Hmm. Tylko na dwa jest.
To tylko raz poszedł? O.
Jakoś łatwiej teraz się na te łóżka wchodzić, kiedyś tak nie było.
Nie, wiesz co, chyba tak samo się wchodzi. O, kolejną świeczkę. Czekajcie, zrobimy tak.
Damn.
Ja ustawię to w drzwiach, tą kamerę. Teraz zobaczyć, czy będą docy.
Mhm.
Albo inaczej. Hmm.
No E M F K mi tu nie wyskakuje.
Może skreślmy, słuchajcie, orby. Albo może nie.
No ale jak fingerprintsy ich nie było, to orzeły będą.
Znaczy nie, dobra, nie, inaczej.
Ja!
<laughs> Mamy Spirit Boxa.
Wykrzyknikiem.
Hm.
Mamy Spirit Boxa, więc to i tak, i tak mimik odpada.
Czego ruszysz?
No orby są.
Dobra, Mara, Yokai, Orio.
Ej, docy!
O, do nocy! <laughs>
Tak?
I orby, to jest ja okej.
Tak. Joka jojoj!
Czyli...
Is it?
Yy...
Ej, jesteśmy za proello w tą grę.
Jezu, zgubiłem się w dowodach.
Um, Spirit Box, orby, doji.
Mara, Yokai. Yokai, gdzie jest Yokai?
Możemy jeszcze zrobić więcej zdjęć soli na przykład.
Tak, docy.
Możemy.
Dobra, to Yokai. Ja tylko wiecie, co by trzeba było chyba... Tomek na pewno pilsy.
Znaczy możemy zeżreć teoretycznie, bo już mamy ducha. Tak czy nie?
Tak.
Ale wiecie co, tych, tych rzeczy w soli to mało żeście w ogóle.
No, bo teraz idziemy. To posulmy wszystko.
Dobra, to inaczej. Yy, musi, wynieśmy po prostu wszystkie rzeczy stamtąd.
Tocy trzeba wytegować. Po co?
No, żeby nam się nie plątały pod nogami. Bo to jest za dużo rzeczy.
Y, tu wystarczy tylko te y, docy wypiździć.
I, i wszystkie te latarki...
<laughs>
No to nie. Ale te wszystkie E M
O to nie.
Ty, Rozenkowa się włączyła w Wojtku.
F-ki...
No.
Kruc jest spalony w połowie.
Ja docy na pewno wypieprzyć.
Ja nie mam zdjęciarki. To jest moja?
Tu są.
A mam.
Przecież ja na tyle naniosłam, Tomku.
Widzę, kuźwa.
Oj.
Promocja była.
Dobra, posolić tu?
Ja też solę.
Już ja nie mam aparatu.
Ja mam.
Gdzie mucha idzie?
O, drzwiami ruszył.
O nie, on chce mi tu zamknąć.
Aha, my nie mamy już więcej aparatów.
<clears throat> Eee, ja też jeden.
No ja mam jeden.
Mam dwa zdjęcia.
Palone te... No to były tylko dwa aparaty?
Ej, e, przed Tomek.
Ale ja ten nie widzę go.
Pamiętajcie, że to trochę inaczej.
Ej, no, a nie tu.
Klucz się spalił.
Może wrzucimy tego kruca jeszcze jednego tam.
A że nie cały, połowa dopiero.
No, dobrze by było.
Pi, pika, pika mi, pika, pika serce.
<laughs>
Pi, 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 pi.
A jesteśmy pro Elola. I zaraz zginę. <laughs>
Show yourself. Hide and seek.
Are you close?
O, idzie, idzie!
O, idzie, idzie mu hajdzi.
I tam, tam,
How old are you?
A tu.
Tomek, przy pałce.
Nie, tu na łóżku, na łóżku, ty, na łóżku on właził.
Mucha idzie. Mucha idzie! Ja nie mogę.
Can you hear me?
Ja już nie mam zdjęciarki.
Chcesz moją?
Nie, wyrób tam
Hello?
Masz. Nie, chodź, ty lepiej robisz.
zdjęciarki. Nie, ja nie chcę.
How old are you?
Życie, jest, koło ciebie.
A ja nie chcę.
A podnieś szybko, Aga, chodź tu, szybko. Zdjęcie, zdjęcie.
No, czekaj, Tomek.
Can you hear me?
Gdzie?
Żartowałem, chciałem, żebyś szybko podniosła.
O ty. Oj, fusiarko.
No dobra, jeszcze jest jakieś jedno można zrobić zdjęcie, dwa.
Ale pierwszy raz widziałem footstep na łóżku.
Ale powiem szczerze, że ja... O, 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 mucha idzie.
<clears throat> O, są znowu.
Która?
Tu.
I przy oknie są.
Tu. Ostatnie zdjęcie.
Dobra, i jolo.
Znaczy nie, jeszcze jedno, ale nara.
Tak, myślę, że, myślę, że to wystarczy.
Indeed. Powiem tak, yy, zazwyczaj jak wchodzę do... Tych chamiu, jak wchodzę do domu, to ja najpierw obczajam sobie kryjówki, a nie obczajam. I nie wiedziałabym, gdzie uciekać.
Wchodzisz na wyższy level.
No i byłby problem.
No byłby.
Byłby to problem, jak najbardziej. No dobra, słuchajcie, to... A, dobra, odjeżdżamy. Czy macie zaznaczonego Yokaja?
Mam.
Yy, nie. Tak.
To nie czy tak?
Tak.
<laughs> To jedziemy.
Tak. Kartą czy gotówką? Tak.
Tak, zegarkiem.
<laughs> Też tam pona.
Nie.
Nie.
Me.
A ty chcesz?
Nie.
Chcesz dojarkę?
<laughs> Do Jarka.
To jest laktator.
Indeed.
To jest milk vacuum.
Uuu, dwieście dwadzieścia pięć.
O, patrzcie, jak jesteśmy proelasy.
Milch vacuum.
Pięknie.
Pięknie. Uhuhu.
Bardzo ładnie. No dobrze, moi drodzy, to my wam za dzisiejszy odcinek dziękujemy. Poszło jak poszło, udało się, nikt nie zginął, aż wyjątkowo, a graliśmy tak na profesjonalu, więc całkiem sympatycznie.
No.
W następnym odcinku myślę, że weźmę chyba większą mapę, coś w tym
Po takim czasie? Weźmę. O
Weźmy.
stylu.
Boże.
A, i słuchajcie, jeszcze jedna ważna, w sumie powinniśmy powiedzieć to na początku. Um, jest sezon wakacyjno-urlopowy, więc jeżeli któregokolwiek z, z nas nie będzie, to się tym nie przejmujcie, dramy nie ma.
Nie.
Tak?
<laughs> Chyba że
Nie, nie, nie ma. Po prostu nie,
Może.
nagramy film.
stwierdziliśmy, że nie będziemy nagrywać już na zapas, bo to nam zajmowało bardzo dużo czasu, było dużo, e, jak to powiedzieć?
Różny.
W sensie byliśmy też padnięci, bo
Complication?
Tak.
czasami było tak, że trzy dni nagrywaliśmy i, i w kółko, non stop. Przynajmniej ostatnio, jak Aga miała na urlop swój pojechać.
O, to było crazy.
Więc stwierdziliśmy, że nie będziemy tak robić, a myślę, że tak, Aga dostała przez to kowida, także nie chcemy więcej ryzykować, więc jak
Ja dostałam covida przez to. <laughs>
A nie, a nie przez całusa?
kogoś z nas nie będzie, to się wiecie, nic nie wydarzy.
Nie.
Także był Tomek i była Aga.
Byłem?
Byłam.
A my wam dziękujemy za odcinek, słyszymy się w kolejnym. Trzymajcie się, bajo, pa!
Bye bye.
Pa!